Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać Państwu, jak można zrobić sobie duży, gruby, jakiś fajny, ciepły sweterek wełniany. Pokażę Państwu, że ja również robię swetry, nie tylko dla dzieci, robię dla siebie, chociaż już powiem szczerze, że już dawno nie robiłam, bo jakoś nie mam ostatnio czasu, bo i gotuję, i wnuki, i piekę, i pokazuję te kanały moje dwa, jedno z gotowaniem, tak jak już mówiłam. Babcia Bożenka gotuje, a więc kosztuje mnie to bardzo dużo czasu, że później wstawiać, opisywać. A więc na razie zajęłam się robótkami, ym, również robótkami można powiedzieć. I chcę Państwu pokazać to, co już zrobiłam, albo to, co umiem robić. I proszę zobaczyć. Tutaj mam męski swetr, ponieważ mój mąż bardzo lubi ym, ciepłe, takie grube, wełniane swetry. Moja teściowa y, bardzo chętnie robiła, już świętej pamięci co prawda, ym, robiła swetry. Mój mąż y, już za kawalera, można powiedzieć, jak go poznałam, nosił takie grube, y, piękne swetry z prawdziwej wełny. Ja nosiłam wtedy jeszcze z elastycznej, ym, ale też mi to nie przeszkadzało. Najważniejsze, że człowiek był jakoś tam ubrany. Ym, Teraz proszę zobaczyć, jest to bardzo duży sweterek i to jest rozmiar około pięćdziesiąt. I teraz tu jest drugi sweterek, właśnie zrobiony tym wzorem skośnym. Już macie ten wzór skośny. Tutaj jest również ten drugi gruby sweterek, również robiony ryglanem. Prawie jak kupny, czy jak kupiony. A więc również można zrobić sobie taki golfik, tylko że wtedy mniejszy. Ja na podstawie takich swetrów zawsze, zawsze patrzę, ile dla mnie trzeba. Jeżeli tu jest na przykład oczek osiemdziesiąt dla mężczyzny, to ja sobie myślę, dla mnie trzeba gdzieś około sześćdziesiąt, bo ja mam rozmiar czterdzieści czterdzieści dwa, sześćdziesiąt. Po ściągaczu dobieram jeszcze z dziesięć oczek, żeby był on taki właśnie luźny, fajny. I tutaj wtedy u góry też ta górna część jest taka po prostu luźna, nie ściśnięta mocno, bo jeżeli bym nabrała tylko czterdzieści oczek, czy tam pięćdziesiąt, to by było tak wąsko i proszę zobaczyć, ta góra by była bardzo taka ciasna, nie można by było fajnie ją, taki sweter nosić. Tu jest na przykład ro-, robiony ryżem, to też Państwu pokażę taki golf. Tu jest zawsze cięcie takie tego golfu, znaczy cięcie, zszywanie, jak w każdych oryginalnych też golfach. Proszę zobaczyć po tej stronie z tyłu. Ja również tak robię. I to jest również sweterek męski. Myślę, że też ładnie wygląda. Pokażę tak.
Ściągacz dwa prawe, dwa lewe, a tu jest zrobione ryżem. I proszę zawsze sobie zapisywać. Ja będę robiła dzisiaj sweter i będę nabierała siedemdziesiąt oczek, do tego dziesięć na spuszczenie, żeby ten ściągacz się fajnie rozciągał. Tak tutaj pokazuję. Tutaj mam robótkę, on wtedy będzie ten brzeg nie taki ściągnięty, tylko on będzie się fajnie naciągał przez to. Będzie bardziej elastyczny. I zobaczymy, czy to starczy. I to jest mój rozmiar czterdzieści czterdzieści dwa. I tak będę Państwu cały czas tłumaczyła, żebyście wiedzieli. A druty biorę trzy i pół na ten ściągacz. Jeżeli sobie zapiszecie jedną stronę, to wtedy druga strona już będzie praktycznie taka sama. No możemy napisać, że to jest tył. Ja zawsze zaczynam od tyłu. A więc ja zrobię to z podwójnego moheru, ponieważ jest bardzo cienki i bym musiała bardzo długo robić, żeby Państwu to pokazać. Ale Wy macie do wyboru. Jeżeli macie taką cieniutką, możecie cieniutką robić, ale wtedy na przykład trzeba będzie troszeczkę mniej oczek na ściągacz. A więc zrobimy na ściągacz sześćdziesiąt i jeszcze z dziesięć na to, żeby był on elastyczny. Zbieramy teraz sześćdziesiąt oczek. Ona też tutaj nie jest aż taka gruba. Proszę zobaczyć. Nabieramy sześćdziesiąt oczek, może sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery oczka i dziesięć na to zgubienie. Będzie siedemdziesiąt cztery i zobaczymy, co się będzie działo, czy wystarczy, nie? Ale najpierw nabieramy. Podrobimy kawałek i zobaczymy, czy nie trzeba będzie pruć. Ja też każdą wełnę sprawdzam, ponieważ każda wełna jest inna, do każdej wełny robi się inne druty. A więc bierzemy jeszcze raz tu trzy i pół i wtedy robótkę będę robiła cztery i pół. I zaczynamy z góry do kciuka, za kciuka, do wskazującego palca zawijamy i przyciągamy tym samym. I idziemy dalej. Dwa oczka już są. Trzy. I proszę zobaczyć, wcale nie jest tak grubo, podwójnie, tak przynajmniej mi się wydaje. I zaczynamy robić już ten ściągacz.
I robimy, może zrobimy dwa prawe, dwa lewe, ponieważ jest grubiej, może będzie fajniej, ciekawiej wyglądało. Robimy dzisiaj dwa prawe, dwa lewe. Pierwsze spuszczamy, robimy raz prawe, prawe to są, nitka jest z tej strony, lewe z tej strony. To jeszcze tylko powtarzam, wszystko już macie Państwo na moim kanale pomalutku, możecie sobie znaleźć. I z tego, z tych dwóch prawych już zaczynam spuszczać i robić jedno. Już mam spuszczone. Spuszczone to znaczy, teraz mamy dwa prawe, żeby się nie pomylić, drugie prawe, lewe, lewe i teraz znowu bierzemy dwa prawe, nabijamy w dwa oczka drut, przerabiamy raz i już spuszczamy. Mamy na tym oczku prawe jedno i zawsze robimy z prawego oczka, żeby nam się nie pomyliło. Już mamy dwa spuszczone i teraz robimy dalej lewe, lewe, prawe, prawe. Tak co kawałek po prostu spuszczamy aż do końca. Proszę zobaczyć, przerobiłam. Dosyć dużo tutaj wygląda oczek, ale nie wiem, czy to nie będzie za dużo. Myślę, że spuściłam te dziesięć, możliwe, że mniej, możliwe, że więcej. A więc ten drugi rząd przerabiam i sprawdzam, ile mam oczek i czy wszystkie oczka się zgadzają, czyli gdzie prawe, prawe dwa, gdzie lewe, lewe dwa. I proszę zobaczyć, przeliczyłam, mam sześćdziesiąt dwa oczka i tak będę robiła na wysokość około siedmiu centymetrów, siedem, osiem. Wejdę jeszcze raz i pokażę Państwu, jak to idzie dalej. Proszę zobaczyć, tak wygląda już ten wzór. Bardzo elastyczny. I ja myślę, że dla mnie tutaj ta szerokość sześćdziesiąt dwa oczka starczy, robiąc podwójnie. Mogłabym jeszcze nawet może zmienić, ale to są, nie mam czwórek, mam cztery i pół. Jak tam było na trzy i pół, mogłabym też zacząć i robić tymi właśnie cztery i pół, a później zrobię może na pięć i pół albo na szóstkach. Później zrobię może na szóstkach.
I proszę zobaczyć, ściągacz jest już zrobiony. Myślę, że widać dobrze. I tutaj mam sześćdziesiąt dwa oczka, ale on jest, proszę zobaczyć, bardzo elastyczny, będzie się bardzo właśnie rozciągał, a więc to starczy na ten ściągacz, ponieważ to jest podwójna nitka. Dobrze, że zmieniłam również druty na cztery i pół, ponieważ tu złożyłam ym, podwójnie, a było wskazane robić na trójce, czy trzy i pół, czy do czwórki. I teraz napiszemy tak, sześćdziesiąt dwa oczka ściągacz. I teraz po tym ściągaczu dodaję osiem oczek, to będzie siedemdziesiąt i tak będę robiła aż po całą pachę prawie. Przed pachą podam, dodam jeszcze po dwa oczka z tej i z tej strony, żeby mi tutaj na klatkę było szerzej, ale to pokażę Państwu troszeczkę później, że muszę dodać może nawet przed pachą dwa razy widać. I tutaj będę robiła same prawe oczka, to są prawe oczka te. O tak mam tutaj kawałeczek, Wam pokażę. A w środku dam może taki jeden wzór tylko yy, tym warkoczem i może zrobimy tylko ten warkocz. Tu jest sześć oczek, zrobię może osiem oczek i po środku taki właśnie tylko warkocz. Może tutaj po bokach dam, też żeby było szerzej i tu będzie tylko jeden warkocz po środku. Jeszcze Państwu pokażę, co to znaczy dobierać oczka. Ja muszę dobrać osiem oczek, a więc pokazuję. Tu jest lewe oczko, nabieram za nitkę i tu nie ściągam, tylko z drugiej strony za nitkę nabieram i tutaj proszę zobaczyć, są dwa oczka i ściągam. I to jest dobieranie oczek po ściągaczu. To przerabiam prawe, to przerabiam prawe, to lewe robię dalej i też tak co kawałek, tak jak musiałam spuszczać, to teraz z kolei będę musiała te oczka znowu dobrać, po to, żeby mieć na górze więcej. I znowu raz z tej strony i dopiero ściągamy. Myślę, że to wytłumaczyłam. Jak nie, to możemy jeszcze raz, podam bliżej. Przerabiam, ponieważ to jest pierwszy raz po tym ściągaczu. Przerabiamy I znowu z lewego oczka robimy te dwa prawe, czyli za nitkę, przez nitkę przeciągamy, nie spuszczamy. Jeszcze raz za nitkę, znaczy za, do oczka, w oczko, za nitkę przeciągamy i dopiero teraz spuszczamy te dwa oczka. Mamy już dwa oczka więcej znowu. I do końca robimy prawe oczka. osiem czy sześć tylko, czy na przykład może trzeba będzie dołożyć dwadzieścia, jeżeli ktoś na przykład jest troszeczkę pulchniejszy, czy ma biust, musi dołożyć jeszcze więcej oczek, czyli wtedy może co drugie oczko musimy dobierać. Tam i teraz robimy, przerabiam już ostatnie oczko, ten drut odkładam i biorę teraz znowu te szóstki dwie, żeby były, ponieważ ta nitka jest podwójna. I po drugiej stronie, tej lewej stronie, wszystko będziemy robili, wszystkie oczka po lewej stronie, czyli nabieramy, pierwsze spuszczamy, nitka przed i tak już będziemy robić do końca w oczko, przez nitkę i ściągamy. W oczko, przez nitkę i ściągamy. Oczko przez nitkę i ściągamy. Tak robimy do końca. Cały swetr będziemy tak robić, gdzie lewe to lewe, gdzie prawe jak będą, to prawe. To tam, gdzie ten wzór, co mówiłam, jak będę później robić ten warkocz, to będę zaraz po prawej stronie już musiała robić ten wzór. Muszę sobie podzielić równo, zobaczyć, ile mam oczek i sobie wtedy ten wzór jakby ukształtować. A ja chcę tak zrobić, żeby było tu cztery, trochę szerzej, tu cztery, a tu osiem. cztery, cztery jest osiem i osiem, szesnaście. A więc potrzebuję cały środek, cały czas do końca te szesnaście oczek. Więc tutaj jest wszystko prawo, będę robiła trzydzieści oczek. Tutaj zostawiam na wzór szesnaście. To i tutaj będę musiała mieć trzydzieści. Ale ja to wszystko Państwu jeszcze pokażę i później rozpiszę.